No dobra. Jeszcze się upewnię z moim internetem.
A kto oblicza czas?
Czy jest okej? To, no ty, przecież ty sędziujesz.
Dobra, to czekaj.
Weź to stoper na telefonie.
To było 3 wbicia do siatki, tak?
3 wbicia do siatki i wtedy jest karny. A no i jak na przykład ty mnie wbijesz do siatki, to ja mogę rozpocząć piłkę ze swojego pola, a ty musisz pójść na połowę boiska, żebym mógł sobie normalnie rozpocząć piłkę.
Dobra.
Takie zasady są.
To jednocześnie komentuję i sędziuję, dobra.
I Czeczen, nie poddawaj się, bo ogólnie to ty wyjdziesz z drugiego miejsca, bo Lyria jest słaba. Więc możesz godnie zaprezentować siebie.
Dobra, to ten, powiedzcie, kiedy mogę zaczynać.
Dobra, chyba wszystko wytłumaczone. Możesz, tak myślę, że zaczynać.
A już, Elivo? Napisz.
Masz survivala? Masz survivala? Tak, masz, dobra.
Dobra, gotowi?
Tak, ale odliczaj.
Nagrywasz, Elivo? Dobra, no to 3, 2, 1, start. Dobrze, akcję tutaj agresywnie rozpoczyna Brunawia dzisiaj mecz. Nie pamiętam jakiego kraju z Brunawią. Tutaj od razu Brunawia rozpoczyna bardzo szybką kontrofensywę, aczkolwiek No i gol dla Brunawii, rozpoczęcie od połowy.
Gol.
Cóż za świetne widowisko już w 15 sekundzie meczu. To było naprawdę bardzo szybkie otwarcie wyniku przez reprezentantów Brunawii. Ja pierdolę.
Czeczen, rozpoczynasz piłkę.
Jak się nazywa państwo Czeczena?
Miałowo. Ej, jeszcze nie, nie było startu, nie było startu.
Nie było startu. Nie było startu.
Musisz czekać, jak Shark powie, że start. W sensie, że ja ci powiedziałem, że zaczynasz z połowy boiska, ale nie, że zaczynasz.
Miało, tak?
Dobra, ja się wyciszam.
Dobra.
Weź mu mów wszystko, Shark, bo ja nie będę gadał.
Dobrze. No to <laughs> możecie zaczynać już. Dobrze, tutaj Miałowo rozpoczyna akcję. Szybko, aczkolwiek no Brunawia od razu prowadzi kontrofensywę, ma pustą drogę na bramkę i piłka wpada do siatki. 2-0 dla Brunawii już w 30 sekundzie meczu. Po prostu to jest, no to jest masakracja, tak? Miałowo będzie rozpoczynać następny raz. Okej. 3, 2, 1.
Dawaj, szybciej.
Miałowo rozpoczyna atak, aczkolwiek no Brunawia tutaj widać dominuje taktycznie i przez to zdobywają już trzecią bramkę w 41 sekundzie meczu.
Pamiętaj, że też możesz pchać swoim ciałem piłkę.
Dobrze. 3, 2, 1.
Co?
Tutaj Brunawia chwilę z kłopotami, ale już rozpoczyna kontrofensywę. Aczkolwiek Miało próbuje się bronić, aczkolwiek teraz piękny strzał Witolda Kocicy. Cóż to była za piękna bramka już w pierwszej minucie meczu. Jak mnie nie myli, wynik wynosi już 4-0. To jest naprawdę dzisiaj widać piękną formę reprezentacji Brunawii. Dobrze, będziemy zaczynać na 3, 2, 1. Miało rozpoczyna atak. Tutaj stara się walczyć o piłkę. No, aczkolwiek to już jest najprawdopodobniej mecz przesądzony. Choć nie wiadomo. No tutaj Brunawia strzela piąty raz. I to jest 5-0. 3, 2, 1. Miało rozpoczyna od połowy. Brunawia widać. Zamknij pizdę. Brunawia tutaj widać w szczytowej formie. Tutaj coś to był za piękny zwód. Teraz zamieszanie obrońcy i bramkarza. No aczkolwiek piłka wpada po raz szósty już do siatki dla reprezentacji Brunawii. To jest wynik 6-0 i zaraz nam się kończy druga minuta meczu. To będzie następna masakracja innej reprezentacji przez piłkarzy brunawskich. Dobrze, 3, 2, 1. Witold Kocica tutaj rozpoczyna akcję ze skrzydła. Miało spycha piłkę na trybuny. Stara się tutaj więcej atakować. Zaczyna się troszeczkę więcej dziać. Aczkolwiek teraz piękny zwód. Piłkarz miało widać nie potrafi trafić w piłkę. No i Brunawia trafia już siódmy raz do siatki. Gol. To jest dzisiaj tak naprawdę plac treningowy dla piłkarzy Brunawii.
Dobrze. Zaczynamy na 3, 2, 1. Wynik wynosi 7-0, jak mnie nie myli. Już tyle tych bramek zostało strzelonych, że nawet sami kibice na trybunach, których nie ma, nie wiedzą. No i to jest następne, już ósme trafienie do siatki. To jest po prostu 8-0, no to jest po prostu masakracja. 3, 2, 1. Tutaj Miało prawie strzeliło bramkę, cóż to była za akcja. Aczkolwiek Brunawia rozpoczyna skuteczną kontrofensywę.
Dobra, nie liczę się tutaj, bo mu coś zlagowało. Niech ten. Ja sobie zacznę. Ja sobie zacznę po prostu. Zatrzymaj czas. Zatrzymałeś?
Tak, zatrzymałem.
Dobra, to okej, to ja zaczynam.
Tutaj teraz Brunawia z następną kontrofensywą tutaj zbiega na skrzydło. Witold Kocica ze wspaniałą prędkością i wbija piłkę już następny raz do bramki. To najprawdopodobniej już jest jego hat-trick w tym meczu i wynik wynosi 9-0 dla reprezentacji Brunawi. 3, 2, 1. Tutaj Miało teraz próbuje się jakoś polepszyć w grze, aczkolwiek no, jak wcześniej wspominałem, mecz już najprawdopodobniej został przesądzony. Miało nie może nic zrobić. Aczkolwiek teraz bramkarz Miało popisał się wspaniałą paradą, interwencją. I tutaj teraz Brunawia prawie strzeliła bramkę. No i strzeliła ją 10. raz już w tym meczu. To jest po prostu niesamowite. Widać wspaniałą formę. Tutaj nic nie było. Tutaj wbicie do siatki było po strzelonej bramce, więc tutaj nie ma żadnych kontrowersji. Dobrze. 3, 2, 1. Miało próbuje się nastawiać bardziej ofensywnie.
Tutaj Brunawia bez zaskoczenia najprawdopodobniej rozpocznie następną akcję, ale teraz Miało próbuje się skuteczniej bronić. Przybrali trochę inną taktykę. Widać, że dzisiejsza taktyka Brunawi... Zamknij pizdę, śmieciu jebany. 11-0.
Kto to był?
Jakiś człowiek z flagą hetero. Ma nick człowiek po prostu. Dałeś mu bana czy coś?
Ja go kiknąłem.
Okej. Dobra, no to 3, 11-0, 3, 2, 1. Tutaj widać, że dzisiejsza taktyka Brunawi, która jest nadzwyczajnie skuteczna, nazywa się DIK. Defensywa i kontratak, która przynosi swoje skutki i już 12. bramka w tym spotkaniu. 3, 2, 1.
Napisał, że wait.
Stop, stop, stop.
Jeszcze raz rozpocznij. Jeszcze raz rozpocznij. Ej, co ty robisz?
Możemy już zaczynać? Tak? Żarski? Oczekuję na twoją odpowiedź. Dobra, no to 3, 2, 1. Taktyka Dick naprawdę wspaniale się sprawdza w prezentacji Brunawi. Tutaj Brunawia najprawdopodobniej gol. Trafia już 13. raz do siatki Miałowo. To jest po prostu festiwal dla kibiców Brunawi w Szarkogradzie. Dobrze, 3, 2, 1. Piąta minuta już powoli zaczyna mijać już. No, po prostu. No nie ma co tu więcej powiedzieć, po prostu dzisiaj Brunawia dominuje w tym spotkaniu w Szarkogradzie. Kibice na trybunach, których nie ma, szaleją.
Oj, teraz Brunawia rozpoczyna skuteczną kontrofensywę, spycha obrońcę i gol już 14 bodajże. 14-0. Dobrze, 3, 2, 1. Jeszcze zostały 4 minuty. 3, 2, 1 już zaczyna się. Możesz zacząć. No tutaj Brunawia skutecznie przeprowadza następny atak 15-0. To jest po prostu demolka, wywożą 3, 2, 1. Reprezentacja Miałowo jest po prostu wywożona dzisiaj na złomowisko po prostu. Takich zezłomowali. To jest po prostu aż niesamowite. Dawno nie było takiego spotkania. Ostatnie takie spotkanie z podobnym wynikiem bodajże było w Brunawi, ale mamy już 16-0 dla Brunawi.
Ile czasu?
Jeszcze 3 minuty. Dobrze, 3, 2, 1. Takie spotkanie z podobnym wynikiem ostatni raz było w Brunawi pomiędzy reprezentacją Brunawi a Lazurytią. Brunawia jednak jest najlepszą reprezentacją na świecie i Witold Kocica trafia już kolejny raz do siatki, już 17-0. To jest... Nie wiadomo, czy ten mecz nie pobije rekordu strzelonych bramek w jednym meczu. 3, 2, 1. Dobrze, tutaj zacięta walka o piłkę.
Ej, bo patyk mi wypadł. On podniósł go. Weź, musisz ten czas. Ej.
Dobrze, zatrzymuję.
A, weź, daj patyk. Rzuciłem ci patyk. Daj mi jeden. Weź, dodaj tam trochę czasu.
Dobra, ile dodać? Tak z 5 sekund? Nie wiem.
No, ale jeszcze wcześniej on się trochę odklejał i stał w swoim polu, to może dodaj tak z 20.
Dobra, to 20 sekund.
No. Dobra, to powiedz, kiedy start.
Już możemy zaczynać. Już. No tutaj kolejne trafienie do siatki dla Brunawi 18-0.
Możesz zaczynać. Już mija powoli 8. minuta i do meczu zostanie doliczone najprawdopodobniej już pod sam koniec 20 sekund z powodów wydarzeń na boisku. No i 19-0 to jest niesamowite.
No serio, wykorzystujecie owce jako piłkę?
Tak. Koniec tak gdzieś za 2 minuty czasu meczowego. Dobra, możemy zaczynać no już. Tam weź się odsuń, Elivo.
Ej, czemu ty sobie ten... Ej, weź to ściągnij. O, no.
Dobra, no możemy zaczynać już. Niech nie mija tyle czasu, bo kurde no. Tyle długo to trwa już. 20-0. Możecie zaczynać, no. Ale nie, chwila. Ustawić się na pozycję. I może zaczynać. Miało jeszcze próbuję cokolwiek zmienić. Ale to się nie uda. Już nie jest możliwe. Czy ten miał laga? Czy to się zalicza?
Nie.
Dobrze.
Będzie coś tam doliczysz za to. Albo nie, nie doliczysz po prostu.
Nie, nie doliczam. Po prostu niech Czeczen rozpocznie ze swojej połowy.
No.
To powiem. Czeczen, możesz zaczynać. Oj.
Ścięło go, nie zatrzymaj czasu.
Zatrzymałem czas, zatrzymałem czas. No. Dobra. Czeczen. Tutaj. Możesz już zaczynać. I przebieg spotkania zdecydowanie poszedł po myślach reprezentacji brunawskiej. 22-0. To jest niesamowite. Nie, 21, przepraszam. 21-0 to jest po prostu niesamowite. Dobra. Możecie zaczynać.
Miało próbuje jeszcze strzelić honorową bramkę, aczkolwiek no piłkarze Brunawi tego im widać nie umożliwiają. Zacięta walka o piłkę, którą wygrywa piłkarz Brunawi i trafia do bramki już 22 gola. To jest pojebane po prostu.
Elivo jutro, znaczy jak skończy się ten mecz, to policzymy te gole.
Najprawdopodobniej jest już 22-0.
Prawdopodobnie, ale będzie trzeba to policzyć.
Prawda, prawda. Dobra, możesz zaczynać. Możesz zaczynać, możesz zaczynać.
Nie zaczynaj czasu, jak on nawet nie dotyka piłki.
Miało próbuje się jeszcze bardziej nie zbłaźnić, próbuje trzymać defensywę, aczkolwiek to się nie udaje i Miało utracił już 23 gola i ich bilans bramkowy po tym meczu będzie najprawdopodobniej wynosił na minusie 20, 23 bramki albo nawet więcej. Dobra, możesz zaczynać. Brunawia strzela 24. bramkę. Gdzieś za 15 sekund będzie się już zbliżał koniec meczu, może zaczynać. No tutaj deklasacja na boisku w Szarkogradzie. Tutaj nikt się najprawdopodobniej nie spodziewał aż takiego przebiegu spotkania. I dobra, koniec czasu. Mecz został zakończony najprawdopodobniej wynikiem 24-0.
Okej.
Nawet nie wiadomo, czy nie jest to rekord wszystkich meczów Ryblandu pomiędzy reprezentacjami.
Rekord to 25-0. Czemu ty mi dajesz?
I rekord prawie został pobity.
A, dobra.
Dobrze, to może przeprowadzić jakiś wywiad z Brunawią? Czy nie?
Jeżeli, no ja jestem chętny do wywiadu, mogę.
Dobrze, witam trenera Brunawi. Nie pamiętam, jak się pan nazywa. Witam.
Witam.
Nagrywaj to. Jestem bardzo ciekaw, jaką tutaj taktykę pan zastosował. Czy to była taktyka DIK, defensywa i
Tak, to była taktyka mokrego kutasa, czyli defensywa i kontratak. <clears throat> I udało nam się wysoko wygrać ten mecz, bo aż 24-0. Spodziewaliśmy się wygranej, ale myśleliśmy, że będzie ona mniejsza niż faktyczny wynik, że nie będzie ona bliska meczu towarzyskiego z reprezentacją Lazurytii, czyli 25-0. Ale Czeczenia, znaczy właściwie to Miałów może się cieszyć, że nie pobił rekordu Lazurytii, bo nie jest najgorszą reprezentacją na świecie. Właściwie to najgorszą reprezentacją Ryblandu. No i w sumie nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć.
Dobrze, mam jeszcze pytanie. Jak pan trener reprezentacji brunawskiej myśli, co zawiodło w reprezentacji Czeczenii? Czy to wina zawodników, czy trenera?
Myślę, że to jest wina braku wiary w siebie, brak wiary czeczeńskich piłkarzy w to, że mają szansę na wygraną, nie powiedziałbym, ale na lepszy wynik.
Pragnę dodać, że jest to świetne rozpoczęcie przez was meczów w walce o puchar oraz jeszcze chciałem zadać jakieś pytanie. Jak pana podobała się forma zawodników? Kto zagrał tutaj najlepiej?
Uważam, że najlepiej rozegrał mecz Witold Kocica. Piękne bramki, naprawdę ładne akcje z dużego dystansu. Również ładnie rozgrywał piłkę Fifon Żbąkowski. I również należy się pogratulowanie dla Johnny'ego Sinsa i Johnny'ego Macaroni. Jestem dumny z ich gry na meczu, lecz uważam, że mogliśmy uzyskać jeszcze większy wynik.
Dobrze, dziękuję bardzo panu za wywiad, bardzo miło mi się go prowadziło, już nie mam więcej pytań. Życzę grzecznego do domu.
Również dziękuję. Dziękuję.
No.